Jajka w koszulkach. Możecie je wykorzystać na kilka różnych sposobów. Ja dzisiaj pokażę wersję Royal z łososiem. Zagotuj duży garnek wody. Na każdy litr wody wlej jedną łyżkę octu. Wodę posól. Woda nie może się gotować, powinna tylko lekko pyrkać. Teraz musimy zrobić wir. W sam środek tego wiru delikatnie i powoli wlewaj jajko. Jajko w koszulce gotuj około jednej do dwóch minut. Jajko w koszulce przełóż na papierowy ręcznik na chwilę, żeby odsączyło się z wody. Hmm? Pięknie. A tak wygląda moja propozycja serwowania jajek w koszulce. Pamiętajcie, jeżeli chcecie, aby się rozlewały, tylko minutę. Jeżeli mają być średnio ścięte, dwie minuty. Trzy minuty to już jajko prawie twarde. Smacznego.